Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem MASTAL, to jest kolejny filmik, ale jest z Minecraft Dungeos, nasz Dungeos, ale z wieży, to jest poziom jedenasty, bo resztę chciałem was zanudzić, więc sobie przyszedłem, więc co, zaczynamy. Jak zostawicie y, tysiąc subskrypcji, to przychodzę Minecraft y, Dungeos Dżungla. To, to może być spoczko, nie? Więc zrobię je, jedną rzecz i wracam. Dobra, a więc ja już jestem, tylko lekko ściszę telewizor. No i dobra, idziemy. Jedziemy z tym śledziem. Wiem, ściąg ściągnąłem to od Przemka The Best. Dlatego The Gamer chyba to, to jest taki YouTuber, który nagrywa z, z Poppy Playtime. Dobra. Gdzie są inni? Jak y, chcecie się zapytać, to mój ten miecz to jest bezgwiezd, bezgwiezdna noc, zbroja na, najemnika, bo innej zbroi nie mogę wziąć i łuk. Łuk, śnieżny łuk. On, za, on zamraża, poczekajcie. Zrobię tylko, żeby było lepiej widać. Postaram się, jakby wiecie, nauczyć się nagrywać z telewizora, bo ja ogólnie mam konsolę, a na laptopie to bym wiedział, bo na laptopie kiedyś nagrywałem, ale ten kanał został już usunięty. A były tam spoczko filmy. Tu wysadzimy tam, gdzie jest ten... Nie, szkielet! A dobra, myślałem, że, że ten szkielet sobie pójdzie w idealnym czasie, dobra. To jest wieża, poziom jedenasty z trzydziestu. Już przeszedłem te bossy, więc mam nadzieję, że ta wieża nie jest nudna jakaś, ale Minecraft Dżungla może być fajny, bo z tego co oglądałem, też na dziesięć tysięcy subskrypcji nagram Minecraft Dungeons Nether i End. No, no wiecie, który End chyba, tak? Mam nadzieję. Poziom walka. Kolejne piętro. A ja tych za zaklęć nie używam. No golema mam i świnkę, ale nie wiem, co świnka daje. Świnka mi zdechła, nie. Dobra, mapa. Creepera sobie zestrzelę.
A tu jest... Ej, a jak on tam wszedł? A dobra, górą. We are you, my friend. Nie, mieczyk! Miecz mogłem... Co jest? Mam mało H P, ba- bardzo mało. Uciekam. Czy ty mnie chciałeś walnąć? Nie, nieważne już. Jedziemy z tym śledziem, panowie i panie. A tutaj, a tu się da przejść. Ja tu chyba już byłem wcześniej. Przed chwilą. Na poziomie trzynastym zaraz spróbuję idealnie poprawić telefon. Dobra. Czy widzieli? Muszę to trochę dalej wziąć. Dobra, tak może być. Eee, wezmę sobie ulepszenie na, na tą bezgwiezdną noc. A co to daje? Czas trwania. Nie, co to jest? Kusa dusz. Że ja mam po tych wieżach łazić cały czas i tyle. A ciekawe, co będzie na trzydziestym piętrze. Może będzie boss jakiś. Na pewno będzie taki e, trudny boss, bo ja wi- widziałem, że youtuber to, na, to nagrał i ten boss, on jest trudny, on chyba go dużo razy przechodził, nie wiem. Dobra. Spróbuję jeszcze nagrać film, gdzie przechodzę całą tą grę yy, z nowego konta spróbuję lub z tego konta. Całą grę przechodzę od pierwszego do ostatniego poziomu w jednym filmie. Może się uda lub albo może nie. Kiedyś to może nagram. Dobra, dobra. Ech. Chciałbym sobie zrobić zaklęcie. Dobra, jedziemy z tym śledziem. Muszę patrzeć, bo zaraz mi się skończy miejsce w pamięci, w pamięci i będę mu, musiał to zgrać. Kowal wraca, co on daje? Dobra, u niego sobie można ulepszać.
Gdzie mam iść tak w ogóle? Mam jeszcze jed, je, jedną próbę albo zginę. Ej, no gdzie ja mam iść? Co jest? Halo? Mam tu stanąć? Gdzie mam iść? Tutaj wejść? Aha, dobra, a to jest kowal, dobra. Oczyszczono poziom czternasty. Poziom boss. To jest chy- chyba ten boss. Tak, to jest ten boss. O nie, przegram z nim. Masz ul? Xa ci dam tutaj. Ej, to we mnie wlatywało cały czas. Złogro, zło, złowroga zjawa, nie złogrowa, Boże święty. X. Żyraj śnieg. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. O nie, o nie, o nie, o nie, nie, nie. O nie, o nie, o nie, nie. Panie Boże. Golem, chroń, proszę. Ja na hita jestem, naprawdę? Musiało tak, tak się stać? Nie! Spróbuj ponownie? Ho, pfu. Teraz dobrze. Ja tu wierzę, będę musiał od nowa przechodzić. Aha. Chyba nie wiem, ale zaraz mi się skończy za, za minutę miejsce, więc będę musiał się z wami za chwilę żegnać. Yy, nie gadaj. O nie. Poziom drugi to jest? Dobra, y, trudno, prze, przechodzimy. Wszystko straciłem. Ta, ta wieża jest dziw, dziwna jakaś. A mógłbym przejść. Dobra, y, ziomeczki, więc ja już się z wami muszę żegnać. Y, no i to co? Niech do, do, do końca to się weźmie. To pokonam tego, siła biorę. Teraz tych zastrzelę.
Dobra, więc ja już opuść wieżę. Tak. Ja już się z wami żegnam i dzisiaj jeszcze wróci, wre, wleci, nie wróci, kolejny odcinek yy, właśnie yy, w kolejnym odcinku, szybko mówię, będziemy przechodzić na pewno Kaktusowy Kanion, Błotniste Bagna, Kaktusowy Kanion i Dyniowe Pastwiska. To wszystko będziemy na pewno przechodzić i jeszcze może jak się uda, to przejdę tą Saharę. I potem w, kole- w kolejnych odcinkach przejdę, albo nie, w sumie dwa przejdę, hop, hop, a potem jeszcze przejdziemy wieżę, więc ja już się, się z wami żegnam, pa.